Czekaj, bo kamień. Leć nade mnie.
Dajesz. Tak.
Ohoho.
O, ale walnął. Dobry!
Uważaj kamień.
Tula się. I koniec.
Już?
No. <laughs> O, ale walnął w plery.
Bolało cię to?
<laughs> Strasznie.
Kurwa, kamienie na łączniku.
<laughs> Dajesz, Pepik. Mistrz kamuf...
Narty
No dajesz. Już. O!
Kurwa!
<laughs> Salto, Łukasz? Nie? Dobra.
Ujebany!
Spider-Man! Yeah! Teraz moja...
Tu! Kurwa!
No w stanie nieważności.
Kamień pierdolnęłeś?
Pauza.
Nic mi kurwa nie boli.
Dajesz, Pepik, czysto!
Dawaj, dawaj, Adam. Pierdolony, ten to lata głupi.
Leciutki.
Dobrze, że wiatrów nie ma.
Nagrywasz?
No.
Muza!
Do tyłu robisz?
No.
Dawaj.
O!
<laughs>
Czekaj,
Podaj mi telefon. To się nie weszło.
Nie, że usypiony jestem.
Ja pierdolę. Dobra, daj, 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 daj.
Jedziesz! Ładnie! Z telemarkiem, panowie!
A co on zrobił?
Z telemarkiem. Dawaj!
Łyżkę?
Wow! Skubany!
Nie połamie. <laughs> Nie wrzucaj tego, ej.
Dlaczego?
To by trzeba było od nowa nagrać, żeby tych przekleństw tu. Specjalnie się odbił, poleciał dalej.
Ty idź pod swój dom i rozbieg.
Czekaj. Kurna. Dawaj! O, poszedł! Dawaj! Dawaj!
Dawaj, się wybije.
Następny! Co? Dawaj! O! Szymek. No!
Szalony Rider trzy!
Ta!
Come on, baby!
Helena w roli głównej.
Teraz idę poszukaj.
Tiger! Już. Czemu?
Koniec części.
No.
Koniec części pierwszej. Już.
<laughs> Dobra, spoko. A gdzie to się robi? A, dobra, już wiem.